Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Syn marnotrawny. Moi drodzy, ostatnio pokazałem Wam e, dwie powtórki w ciągu jednego odcinka na M sześć. Teraz myślę sobie, że tak nie wiem, co ja tutaj robiłem z kamerą. To była bitwa rozegrana w czasie streama i powiem Wam szczerze, tutaj wynikły pewne błędy. Nie pokazuję tej bitwy żywej ze streama, ponieważ wiem, że nie lubicie jakości streama w filmikach, dlatego pokazuję ją ze swoim komentarzem. Naprawdę bardzo fajna moja do tej pory rekordowa bitwa pod względem uszkodzeń. Nawet zdziwiłem się, że aż tyle uszkodzeń weszło. Obejrzałem sobie poprzednie powtórki tak szybciutko, jak to wyglądało, ile tam było uszkodzeń i naprawdę imponująca wartość. Tutaj się zastanawiam, bo, ta, bo dawno nie widziałem Pantery M dziesięć na randomie i ona jakoś wygląda inaczej. Wydawało mi się, że po prostu jej kolor się zmienił, ale to model H D wprowadzono, bo ona wcześniej z takiej brunatno-brązowej zrobiła się teraz taka, ja, taka jakby troszkę żółta. No ale nieważne, naprawdę bitwa w przebiegu może nie jakaś wyjątkowa, ale na pewno, mówię, dużo uszkodzeń, rekordowo dużo uszkodzeń, sporo więcej niż do tej pory miałem. A bitwa dlatego dziwna, ponieważ mam teraz aktywną misję zniszcz przynajmniej dwa czołgi ciężkie przeciwnika z poziomu o dwa wyższego niż twój pojazd. Grając na T dwadzieścia dziewięć miałem okazję gdzieś tam tę misję próbować wykonać. Raz byłem blisko, ale niestety ukradli ostatni frag i misji się nie udało. A tutaj z jakiegoś powodu mi nieznanego wydawało mi się, że walczę przeciwko e, przeciwnikom, którzy są o dwa poziomy wyżej. I zafiksowałem się strasznie, że po prostu o matko i córko mam aż trzy pojazdy, które mogę zniszczyć i będę miał zrobioną misję. Jest to I S, jest to K W trzy i T dwadzieścia dziewięć. Wy na czacie y, tym na Twitchu pisaliście, że chyba, chyba mam zniszczyć o dwa pojazdy. Ja to gdzieś tam kątem oka widziałem, ale cały czas byłem przekonany, że to jest właśnie ten moment, tak? Ja mam okazję zniszczyć te dwa pojazdy, które są wyżej ode mnie i faktycznie ten I S, to, to K W trzy i ten T dwadzieścia dziewięć, one są wyżej, ale tylko jeden tier. A mnie potrzebne były dwa tiery, dlatego też w pewnym momencie, widząc, że te okazje na misję, przełączyłem się na Golda, bo myślę sobie, tak jest i dopiero za, za jakiś dłuższy czas pokapuję się w swoim błędzie i <laughs> zagram spokojniej, ale cały raz naprawdę, uwierzcie mi, towarzyszyło mi uczucie e, takiego no, bardzo dużego podekscytowania, że o matko, o matko, o matko, ta misja już wisi w powietrzu, jestem tak bardzo blisko, muszę ją wykonać, muszę za wszelką cenę poprzebijać te Czołgi ciężkie i może coś mi się z tego uda. No nic, no po prostu czasami człowiek tak się trochę zapędzi, e, trochę się zag-, zagalopuje, trochę nie zauważy i, e, i takie głupoty mu wychodzą. No dobra, w każdym razie jeden do trzech. Nikt nie bardzo się wybiera do Was, zwróćcie uwagę, mamy tylko O I Experimental oraz dojeżdżającego powoli T dwadzieścia osiem, e, Concept. E, no i ja się też na razie też tak znowu nie wyskakuję tutaj, e, przed szereg. Poczekam, aż troszkę pancerniejsze czołgi dojadą. E, właśnie chociażby Koncept, naprawdę czołg bardzo na swoich tierach bardzo dobry, bardzo twardy i potrafiący dużo znieść. E, no i dobra, i zaczynamy, e, bicie powolutku. Jest Hellcat. Pierwszy strzał wchodzi. Tutaj jeszcze ciekawostką jest to, że mam załogę bardzo, bardzo słabą. To była bitwa tylko po to, żeby zbić gwiazdkę. E, tutaj załoga jest po prostu kupiona nowa, e, i nie ma żadnych perków, nie ma tutaj naprawki, nie ma żarówki, nie ma po prostu nic, oprócz tego, że gdzieś tam, e, bazowy skill jest na chyba dziewięćdziesiąt kilka procent, to po prostu załoga jest kompletnie goła. No i zaczynamy pompowanie, e, I S A. Tutaj już naprawdę, uwierzcie mi, towarzyszyło mi to uczucie, o, jest ten I S, tak, koncept, traf go, to ja go będę bić. Jest T dwa dziewięć, misja wisi w powietrzu, no ale to mówię, to głupota moja po prostu, e, i, i takie nie, niedopatrzenie. cztery do siedmiu, więc można by spodziewać się, że ta, ta bitwa naprawdę już nam zaraz się poskłada. Strzał Hellcata, jak to weszło, nie bardzo mam pojęcie, ale weszło, więc mam pierwszy frag na koncie i lecimy sobie z ob-, e, obijaniem T dwadzieścia dziewięć. Teraz próba strzału po górnej płycie, przebijam się, koncept naprawdę świetna pozycja, e, bardzo twardy, dobrze się schował przed artą, więc tutaj naprawdę mu nic nie grozi. Kolejny strzał w T dwadzieścia dziewięć, przebicie. Mam też przewagę pozycji, bo, y, atakuje z góry, także też ta pestka ma lepszą penetrację. Kolejna próba strzału teraz w gąsienicę udana. Niestety gość naprawił, a szkoda, bo już, y, y, bo już by był mój. I z, ko-, y, kolejna rzecz, naprawdę sądziłem, że to jest właśnie moja misja, więc nie chciałem mu za wszelką cenę go zabić. Teraz mnie trafi dość mocno, ale go na szczęście przebijam i myślę sobie, tak jest, pół misji zrobione. E, prawie mi się misja <laughs> udała. No mówię, taka, taka fiksacja. Teraz tylko zbić Skodę. No i w tym momencie wyjeżdżam sobie, dobijam Skodzinę, Skoda mnie detrakuje, Is niestety wyjechał Jolo, ginie i tu sobie myślę, kurde, no i po misji, no nie będzie misji zrobionej, no ale nic, będziemy klepać sobie uszkodzenia. I już się zrobiło w międzyczasie prawie dwa tysiące i zobaczcie, z tej bitwy, którą przegraliśmy naprawdę bardzo mocno, zrobiło się dziesięć do ośmiu, także przewagę zyskujemy naprawdę dość szybko i nie wiem dlaczego aż tak bardzo. E, obijamy teraz S U sto pięćdziesiąt dwa, nie trafia nasz Tedek, teraz sobie ja trafiam i dobicie mam dwa i pół tysiąca punktów uszkodzeń na liczniku. E, i właśnie mniej więcej w tym miejscu uświadomiłem sobie, e, że faktycznie pieprzyłem głupoty przez cały czas streama i tej, i tej bitwy, że no, to nie była bitwa na misję. Zaświeciłem T dwadzieścia pięć A T. Wiedziałem, że się świecę, ale mówię, spróbuję przyjąć bułę, jeszcze mam H P ki, może mnie nie zabije, a wkleję mu jedną. Teraz duży strzał od sojuszników. On mnie trafia za trzysta czternaście, ja go też trafiam za dwieście dwa, także już przekroczone dwa tysiące siedemset punktów uszkodzeń. Teraz sobie myślę, że muszę tylko poczekać. Tak jest, gościu spacyfikowany po mojej asyście i możemy teraz sobie na spokojnie jechać po artylerię. Piszę S U, żeby, że arty są na A trzy, także teraz pomyślałem sobie, że warto może je przełączyć na H E K, ponieważ jednak trafienie w artę z H E K powinno ładnie ją zaskoczyć i jest Hummel bardzo ładnie do mnie tyłem. Skupiam, skupiam, strzał w plecy i okazuje się, że niestety w gąsienicę. Tu się trochę wkurzyłem, że tylko te gąski, ale spoko, ma, nikt mi jej nie ukradnie, nikt mi go nie ukradnie, także teraz lepiej. I jeszcze z amorakiem bardzo ładnie się przebiłem przez ten, e, przez te tylne drzwiczki i weszło e, z, mm, z wysadzeniem. E, szóstego fraga niestety nie zdążę, ponieważ nasza Pantera M dziesięć nie zauważa, że mam pięć fragów, nie będzie specjalisty, szkoda, e, ale nic, trzy tysiące sześćdziesiąt trzy punkty uszkodzeń. Przechodzimy do podsumowania. Przyznaję uczciwie, to nie była jakaś wyjątkowo wyciągana bitwa. E, Nie było tutaj, no okej, okay, przegrywaliśmy przez jakiś czas, trzeba było troszkę pomóc w bazie. Tutaj na szczęście dobrze spisał się koncept oraz O I. Oni tutaj przyjechali i zajęli sobą przeciwników, ja dzięki temu mogłem trochę ich poobijać. Ale naprawdę zdziwiłem się, że aż takie punkty e, uszkodzeń i przede wszystkim expa mi wpadły. Szczególnie, że tak jak mówię, załoga bardzo słaba, e, dopiero szkolę ją sobie, bo myślę, że kilka czołgów w tej linii zostanie. Na pewno e, zostanie T trzydzieści dwa, no bo to jest czołg ósmego tieru, więc na C W, kompanię i inne twierdze e, się przydaje. E, no E pięć, do której dążę, to logiczne, też musi mieć załogę. Tutaj staram się mieć załogę kobiecą, ale to zobaczymy, jak z tym wyjdzie. No i T dwadzieścia dziewięć również bardzo fajny czołg, także może z nim też e, się dłużej jakoś tam zaprzyjaźnimy, także naprawdę załóg jest, jest mi potrzebnych sporo, e, dlatego też muszę zacząć sobie robić gdzieś nową załogę i padło na M sześć. I zobaczcie, e, rekord uszkodzeń trzy tysiące sześćdziesiąt trzy i naprawdę bardzo wysoki wynik tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt jeden punktów doświadczenia. Zdziwiłem się naprawdę, że ten wynik jest tak bardzo wysoki, no bo sypnęło solidnie, ale w takim razie chyba trzy tysiące uszkodzeń na szóstym tierze, na siódemkach to nie jest takie znowu standardowe, stąd taki bonus jakby. dziewiętnaście oddanych strzałów, siedemnaście trafień, szesnaście przebić, wszystko z, z dystansu bliskiego, więc nie było jakiejś tam jakby kary za kampienie. E, trzej wrogowie wyświeceni, siedmiu uszkodzonych, pięciu zniszczonych, po asyście sześćset trzydzieści osiem, tutaj asysta była właśnie na tym T dwadzieścia pięć A T.
E, I co tu jeszcze? pięćdziesiąt, prawie siedem tysięcy zarobku po odjęciu kosztów amunicji, a że było sporo golda. I tak jednak wyszedłem na plus osiemnaście tysięcy i z premką wyszło dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt sześć expa, a że była to pierwsza bitwa, e, M sześć danego dnia, to jeszcze wpadło razy trzy z bonusa i wyszło łącznie ponad siedem tysięcy expa, także dla załogi bonus naprawdę bardzo, bardzo przyjemny, a że chyba miałem tam jeszcze włączony bonus razy trzy dla załogi, no to już naprawdę w ogóle, e, festiwal i, i świętowanie. Także moi drodzy, to tyle w tej, e, w tej powtórce. Chyba wydaje mi się tym razem już ostatni na M sześć. No chyba że w czasie robienia załóg padnie mi jeszcze jakaś lepsza bitwa, ale już się nie spodziewam. Także jak się podobało, zostawcie łapkę w górę i komentarz, a tymczasem bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć!